Witam serdecznie, zapraszam na sport. W poprzedniej kolejce Ekstraklasy dwa przewodzące stawce zespoły, a więc Legia Warszawa i Piast Gliwice, zgodnie wygrały swoje mecze. To oznacza, że wciąż dzielą je tylko trzy punkty. Ta sytuacja może jednak ulec zmianie już w ten weekend. W piątek Legia zagra bowiem mecz z rewelacyjnym wiosną Zagłębiem Lubin. Do Gliwic przyjedzie natomiast szczecińska Pogoń. Początek meczu przy Okrzei w niedzielę o godzinie osiemnastej. Piastunki tradycyjnie liczą na wsparcie swojego dwunastego zawodnika, czyli niebiesko-czerwonych kibiców. Niemniej fascynująca wydaje się rywalizacja w lidze okręgowej, gdzie zajmujący drugie miejsce L T S Łabędy traci do liderujących Wilków Wilcza zaledwie jeden punkt. Każde kolejne spotkanie może przynieść więc przełamanie w walce o awans do czwartej ligi. W najbliższy weekend oba zespoły zmierzą się w kolejnym pojedynku korespondencyjnym. Wilcza zagra z Fortuną Gliwice, a L T S podejmie u siebie Zucha Orzepowice. Trener i zawodnicy z Łabęd nie mają wątpliwości, że choć drużyna z Rybnika zajmuje w tabeli dopiero czternastą lokatę, to może okazać się niezwykle groźnym przeciwnikiem.
Nie można nikogo lekceważyć, tym bardziej, że w poprzedniej kolejce wygrali z Krzyżanowicami, więc, więc i to, i to wysoko, bo, bo pięć jeden, więc na pewno, na pewno nie będzie łatwo.
Takie mecze z rywalami z niższej półki są cięższe niż te z drużynami z, z czuba tabeli?
Znaczy się, jeśli chodzi pod względem przygotowania się do meczu, bo jeśli jak gramy z kimś cięższym, to wiadomo, że każdy się motywuje, jest skoncentrowany, a z tymi słabszymi to różnie dobywa.
W każdym meczu chcemy narzucić swój styl gry i, i to nam się udaje robić, więc, więc tak jak mówię, no nie, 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 nie analizujemy jeszcze przeciwnika, robię to na bieżąco, patrzę pod kątem, pod kątem taktyki, przesunięcia, także korekty robię w trakcie meczu.
Do każdego meczu my podchodzimy tak samo, czyli że musimy wygrywać, bo gonimy Wilcze, brakuje nam jednego punktu i każde potknięcie będzie dla nas w sumie porażką, bo zostało już niewiele meczy, no i musimy walczyć do końca.
Początek troszeczkę mieliśmy, mieliśmy słabszy, może nie tyle słabszy, jeżeli chodzi o, o grę, ale, ale gdzieś tam ta skuteczność też szwankowała. No teraz, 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 jak ja mówię, no jak się rozpędziliśmy, to mam nadzieję, że już do końca będziemy trzymać tą formę i, i to my, że tak powiem, awansujemy.
Mecz w Łabędach już w sobotę. Początek starcia na stadionie przy ulicy Fiołkowej o godzinie siedemnastej. A na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych serwisach sportowych Telewizji Imperium.